Hej, tutaj Luba YouTube i jak widzicie, właśnie nagrywam odcinek, tak jak zauważyliście. I w dzisiejszym odcinku chciałam zrobić klub, znaczy już kiedyś miałam klub, ale chciałam go odnowić. Pewna osoba mi podała pomysł, więc właśnie teraz taka natchniona będę nagrywać odcinek. I tutaj może zacznijmy tak. Chciałam wam w ogóle pokazać mój klub. Najpierw jak kiedyś wyglądał. Wstydzę się go masakra po prostu. No więc zobaczymy. To jest mój klub i śliczny po prostu. O masakra, jak to wygląda. No nieważne, ja to robiłam półtorej roku temu albo dawniej. Jakoś półtora roku temu. Link do klubu będziecie mieć w opisie, jeśli chcecie przystąpić, ale musimy go edytować, bo jest masakryczny. <clears throat> Myślę, że nazwa mogłaby zostać, no nieważne. Na nazwą się pomyśli, a na razie to będzie tak. Edytujemy sobie logo, bo nie wygląda zbyt pięknie. Dobra. To tak. Sekundka. Okej. <clears throat> Przepraszam, kaszelek mi się zrobił. Pozdrawiam Sonia Sonia 2, bo mi pisała hej YouTube. Więc pozdrawiam. Musimy zrobić nowe logo. Po co drugi raz? Ludzie, ja was nie rozumiem. To jest po prostu jakieś... No, nieważne. W każdym razie, ale mi tu ta myszka tak mruga i ja nie widzę. No, nieważne. I sobie usuniemy całe w ogóle te wszystkie elementy naszego logo, bo jest masakryczne. Masakryczne. Ja zaraz je zrobię i... No. Dobra, ponieważ więcej mnie się chyba nie zmieści, no to już zrobiłem taki... Tu muszę tylko dać X, no to coś, nie wiem, tylko mi się... Nie, postać mi nie zniknie chyba. Tak myślę. Jezu, jak mnie wkurza ta... Denerwuje, przepraszam za te słowa, ale to jest po prostu denerwujące. To jest tak mruga tutaj ta myszka. Tego może na filmiku nie będzie widać, ale ona tak straszliwie mruga, ja w ogóle jej prawie nie widzę. Coś się w każdym razie psuło, no i tak. Więc zmiana tego logo jest takie teraz logo. Ono jest trochę zamazane i w ogóle tak średnio. No, ale będzie. Dobra, dalej.
Edytujemy sobie tło. Teraz to jestem ciekawa, co tu zrobimy na tle, bo w sumie ja nie wiem, co się robi. Aha, dobra, to tło to jest to takie całe wszystko z tyłu. No to tło sobie zrobimy jakieś ładne, uniwersalne. Typu... O, sekundka, lagi. Chyba się już wszystko załadowało. Mam zlagowany internet, po prostu masakra. Tutaj nie będzie opisu, nie chcę pisać opisu. Jak mi coś przyjdzie do głowy, to napiszę. Na razie po prostu nic nie będę pisać, bo to nie ma sensu. Wiem, że gadam jak wariatka. To się nie chce usunąć. Dobra, to ja to zrobię i... Czemu to się laguje? Same lagi. Nie mogę nawet tła kliknąć. Więc przykro mi. Rozpacz. Nie no, rozpacz, rozpacz. Szloch, szloch, płacz, płacz. Dobra, niestety się nie udało, no to tło zmienię potem, kiedy indziej. Może jutro, jak będzie mniej lagów. W ogóle jak ktoś mi powie, jak wyłączyć czat, bo są po prostu straszne spamy, bo ja nie wiem, jak się czat wyłącza, to ja nie wiem. Nieważne. No i co jeszcze tu można zmienić? Tu jeszcze coś można zmienić. Edytuj info. Dobra. I co? Jakie szare, jakieś... Aha, to jest nazwa, typ, prywatny mamy, kategoria, to jest inny. To będzie taki klub z mojego YouTube'a. Dobra, to nazwiemy nasz klub MisiaczQi luby... A, zaczekajcie, luby... Ty... Tak pięknie. Czekajcie. Jeszcze sekund. O, dobra. Kategoria. Filmy. Okej, zapisz. Dobra, skoro już zmieniliśmy, tu mamy jeszcze naszych członków. Czy oni w ogóle żyją? Jeszcze kiedyś miałam więcej członków, ale potem podchodzili. Ja ich powywalałam, bo nic nie robili i w ogóle, więc to było 100 lat temu, więc nie pamiętam. Komentarzów nic nie ma. Komentarzów, tak, to ja. Komentarzy nie ma. Dobra. Więc co jeszcze? A, to możemy zrobić kolejną stylówkę, tylko... Dobra. Zobaczymy. No i dobra, przebieramy się. To jest tak, ubierzemy sobie... Czemu ta myszka mi tak mruga? Zaraz po prostu mnie coś... Materiał.
Więc wybierałam, jeszcze się ładują włoski, gdzieś tu były takie, o, są. Tak. Czemu ta myszka mi tak mruga? To mnie strasznie denerwuje, po prostu jakaś masakra, to jest pomylone wszystko. Zobaczymy sobie ciuchy, o matko. Takie lagi. Ma ktoś pomysł, jak usunąć lagi? Okej. Moja siostra mi trochę przeszkadza, bo się tam drze w tle. Jeszcze dziadek coś gada, więc przepraszam was za to. Bardzo, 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 bardzo. Coś tam dalej. Spódniczka chyba nie pasuje. Znaczy może pasuje, ale nie pasuje. I ta moja logika. Dobra. Spodnie. To jest po prostu straszne. Ta myszka mi mruga i mruga i mruga. Ja muszę być spokojna. To jest nielogiczne. Te buciki pasują. I teraz jakieś akcesoria tu będą. Nie, ucha są za duże. To jest właśnie mój wybór. Dobra, ja wam oszczędzę tę chwilę. Aha, nieważne. I już. Zmieniamy animkę. I chyba kot się zażygał. Przepraszam za to wyznanie, ale tak wygląda. Masakra. No. I tak właśnie tu sobie. A, nie widzę myszki. Okej, więc to tak. Jeszcze na dzisiaj mam taki trik. Jak zrobić serduszko, bo niektórzy nie wiedzą. To jest tak, łapiemy sobie ten alt po lewej i to 3 na dodatkowej klawiaturze przyciskamy i musimy potem oba puścić i się pokazuje serduszko. I w kolejnym odcinku będzie może jak zrobić buźkę, bo buźka jest też fajny sposób. I pozdrawiam Ari 1 2 3 3 2 1 Ari. Okej, ja już muszę kończyć. Tylko nie piszę, że pozdrawiamy.
Dobra, to ja już będę kończyć. I właśnie, pa pa. Wszystkim żegnajcie. Pa pa, pa pa, pa pa, pa pa. Więc żegnam.
Robię to na swoim koncie i będę miała. Ja się po prostu i Mesia. Ja wiem, że będę mogła dawać pozdrawiać zapamiętania i nie zrobi mi, nie wyjdzie mi to nazwa.
Ach, ps. Coś mi się tu zacięło. No więc żegnam, papatki. Goodbye i w ogóle papa.